Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Biuletyn Vlog. Dzisiaj naszym gościem jest pani Dominika Karsznia z firmy ValueMind. Pani Dominiko, dziękuję, że przyjęła Pani zaproszenie i pozwoli Pani, że przedstawię Panią, mówiąc kilka słów na temat Pani doświadczenia.
Oczywiście, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i jest mi bardzo miło być tutaj z Państwem dzisiaj.
Pani Dominiko, zajmuje się Pani wyceną przedsiębiorstw. Gdy Panią zapraszałem, to rozmawialiśmy na temat sektora usług forensic, ale powiedziała Pani, że to nie jest adekwatne wyrażenie. Natomiast od szesnastu lat, jeśli dobrze sprawdziłem, generalnie działa Pani w środowisku transakcji międzynarodowych, pracując przy różnego rodzaju projektach z zakresu takiego finansowego due diligence, tak zdaje się, należałoby się wysłowić. Chodzi o transakcje dotyczące różnych, różnych branż. Jest Pani ponadto biegłym sądowym w zakresie wyceny przedsiębiorstw. Wiele lat spędziła Pani jako lider zespołu wycen i modelowania w Ernst and Young, natomiast obecnie, obecnie prowadzi Pani ValueMind. I zaprosiłem Panią, ponieważ pomyślałem, że warto, abyśmy porozmawiali o roli biegłych w arbitrażu. Warto, żebyśmy porozmawiali na temat tego, jaką rolę odgrywa biegły ekonomiczny.
Tak, dziękuję, dziękuję za to pytanie, bo to pytanie jest mi właśnie ostatnio szczególnie bliskie, ponieważ tak jak Pan wspomniał, przez wiele lat miałam okazję, że tak powiem, zajmować się głównie biznesem, transakcjami i pracować trochę w roli doradcy takiego transakcyjnego. Natomiast w którymś momencie to, co, to, co pochłonęło moją uwagę i zainteresowanie, to były, to były te tak zwane usługi litigation support, czyli właśnie usługi dla pełnomocników, dla sądów, dla klientów, koncentrujące się na finansowych aspektach sporów.
Mhm.
I to jest też ten temat, który, który jakby w ramach ValueMind ja teraz, znaczy wspólnie tutaj z zespołem rozwijamy.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o, o rynek polski, to faktycznie on jest, zakres tej współpracy pomiędzy pełnomocnikami, sądami, a biegłymi ekonomicznymi, finansowymi jest na ten moment relatywnie niewielki. Chyba takim obszarem najbardziej świadomym benefitów takiej współpracy jest arbitraż, gdzie, gdzie biegły finansowy, biegły ekonomiczny pojawia się relatywnie najczęściej. W sądach powszechnych to zdarza się znacznie rzadziej.
Mhm.
Również ze względu, wydaje mi się, na to, że jest pewna taka dominacja roli biegłego sądowego powołanego przez sąd, tak, w tym, w takim postępowaniu.
No, jeśli, jeśli mogę, Pani Dominiko, ja mam wrażenie, że nawet chyba w arbitrażu krajowym dość rzadko widuje się biegłych stron, biegłych ekonomicznych. Natomiast zastanawiam się, jaka jest tendencja na podstawie Pani obserwacji, Pani doświadczeń. Czy możemy na przykład stwierdzić tendencję wzrostową? Strony coraz częściej z takich biegłych ekonomicznych korzystają? Jak, jak są Pani wrażenia?
Tak, tak. Ja myślę, że tak, myślę, że tak jest. Myślę, że tak jest, że to się upowszechnia, natomiast ten proces postępuje dosyć powoli. Jak spojrzymy na przykład na, nie wiem, na rynek amerykański czy rynek brytyjski, to tam ta świadomość jakby benefitów takiego dialogu finansów i prawa jest znacznie większa i to jest w miarę oczywiste dla wszystkich stron. Mam tu na myśli nie tylko sąd, trybunał, pełnomocników, ale również strony. Jakby ta świadomość tego, że, że jest wartość w tym dialogu i że warto takie konsultacje odbyć, jest dużo większa. To w, w każdym postępowaniu takie, taki ekspert się pojawia i takich firm jak, jak ValueMind na tych rynkach jest oczywiście mnóstwo i one się koncentrują często na bardzo takich wybranych, konkretnych obszarach prawa, typu jak to w Stanach sąd, sprawy rozwodowe, czy, czy, czy sprawy post-M and A-owe, czy, czy inne. Natomiast i myślę, że my w tym kierunku też zmierzamy, tak? Znaczy jest to moim zdaniem taki nieunikniony, nieunikniony element profesjonalizacji właśnie tych postępowań i, i procesów prowadzenia, rozstrzygania sporów. Także myślę, że ta rola biegłych będzie, będzie rosła i będzie wymuszana nie tylko przez właśnie przez to, że finanse i prawo w, w biznesie naturalnie ze sobą się spotykają i naturalnie na siebie nachodzą, ale również ze względu na to, że tak jak tutaj powiedział jeden z, z amerykańskich badaczy branży, ta przyszłość już tutaj jest u nas, tylko ona jeszcze nie jest równomiernie rozdystrybuowana, że tak powiem.
No. Czyli rozumiem, że są być może pewne powody historyczne, tudzież kulturowe, które nieco hamują rozwój, rozwój tej branży, natomiast jednak ta tendencja jest wzrostowa. Ja rozumiem, że mogą być też pewne przyczyny biznesowe pewnie, pewnie, takie jak na przykład ograniczone zasoby stron, tudzież niewielka waga sporu powodujące, że strony nie decydują się na korzystanie z biegłych ekonomicznych.
Natomiast proszę mi powiedzieć, w jakiego rodzaju sprawach strony po biegłych sięgają w arbitrażu handlowym? No pewnie taki pierwszy przykład, który przychodzi, przychodzi do głowy, to spory post-M and A-owe. Jakieś jeszcze?
Tak, to znaczy faktycznie dzisiaj w arbitrażu krajowym są to głównie spory post-M and A-owe. Wydaje mi się, że to wynika, tak jak Pan wspomniał, z relatywnie wysokiego przedmiotu sporu zwykle, więc ta chęć do, do takiego dobrego uargumentowania tego, tej szkody jest, jest większa. Natomiast ja widzę ze swojego doświadczenia, że te, że ta potrzeba rozmowy i konsultacji, która może mieć bardzo różny wymiar, ona się pojawia w bardzo różnych postępowaniach, również w takich, właściwie wszędzie, wszędzie, gdzie jest kwestia, znaczy gdzie pojawia się potrzeba takiego mocnego uargumentowania wartości szkody, to wszędzie tam moim zdaniem jest y, warto odbyć takie konsultacje z ekspertem. I teraz te konsultacje mogą mieć różny wymiar, bo w, w polskiej rzeczywistości y, ta współpraca zwykle y, materializuje się w formie jakiejś opinii eksperckiej, tak? Tudzież kontropinii do opinii y, drugiej strony. Y, I to faktycznie jest dzisiaj takie najbardziej typowe i, i, i powszechne. Natomiast pamiętajmy o tym, że ta współpraca może mieć również inny wymiar, to znaczy ważną bardzo kwestią jest to z perspektywy jakby strategii procesowej, żeby te argumenty wspierające stanowisko strony, żeby one były ze sobą spójne, tak? Czyli żeby spójna była teoria szkody, która jest na gruncie prawa prezentowana, z jej, z, jakby ze sposobem, w jaki kalkulowana jest ta szkoda później od strony takiej, powiedzmy, matematycznej, tak? I ten element, nawet jeśli sama kalkulacja nie jest jakaś wybitnie skomplikowana czy trudna, nie jest to, nie wiem, nie trzeba tutaj budować modelu biznesowego, finansowego pod to, to, to kwestia zachowania tej spójności, wymagająca rozumienia tych argumentów prawnych również i tego, jak one wzajemnie na siebie wpływają, jest bardzo ważna. I na przykład właśnie na tym rynku amerykańskim, o którym już wspomniałam, jest takie rozróżnienie pomiędzy consulting expert a testifying expert. Tak? I nawet jeśli właśnie w tych sprawach, w których nie ma potrzeby zaangażowania takiego testifying expert, czyli, czyli takiego eksperta, o którym, który w polskiej, w polskiej rzeczywistości no, dominuje w arbitrażu, to bardzo często strony decydują się na zatrudnienie takiego consulting eksperta. I to jest osoba, która w ogóle nie, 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 prezent, nie przedstawia, nie pisze żadnego raportu, nie, nie składany jest jakby od, efekt jej prac w formie jakiegoś niezależnego dokumentu, ale jest to strona, która jak gdyby swoją wiedzą i doświadczeniem wspiera pełnomocników i strony w tym, żeby po prostu w, przygotować silne, mocne argumenty takie natury finansowej, wspierające, wspierające stanowisko tej strony i, i pozwalające jakby ta, zbudować taką holistyczną strategię procesową.
Mhm. To z pewnością cenne. Proszę mi powiedzieć jeszcze, wracając na moment do tych kwestii kulturowych. W Europie kontynentalnej często można natknąć się na takie lekko uszczypliwe głosy, że biegli ekonomiczni to są tacy troszeczkę rewolwerowcy do wynajęcia i stąd pewien chyba dostrzegalny jest sceptycyzm wobec, wobec współpracy z biegłymi stron, wobec współpracy z biegłymi ekonomicznymi. To się troszeczkę chyba wiąże z tym, co pani przed chwilą powiedziała, że ten biegły często gdzieś tam zakulisowo też może działać, pomagać przygotować pismo, pomagać przygotować pozew. Jak by się pani odniosła do tego, do tego twierdzenia, że mamy do czynienia z takimi właśnie rewolwerowcami?
Znaczy, ja z jednej strony myślę, że, że takie określenie jest krzywdzące jednak trochę dla, dla biegłych. Z drugiej strony ja je trochę rozumiem, tak? Znaczy rozumiem je z takiej perspektywy, że jest to takie, takie trochę wyjście z takiego psychologicznego założenia, że jeżeli człowiek ma, widzi gdzieś jakąś korzyść w tym rozumieniu, tutaj biegły stron, no jest zatrudniony przez stronę i to strona jak gdyby płaci jego wynagrodzenie, no to ma taką naturalną tendencję, żeby wspierać, wspierać tą stronę, jej stanowisko i interpretować fakty jakby na korzyść tej swojej strony. No i to pewnie na gruncie psychologii gdzieś tam dałoby się jakoś wytłumaczyć, wyjaśnić, więc z tej perspektywy ja to rozumiem. Natomiast myślę, że to jest tak naprawdę kwestia profesjonalizmu, tak? To znaczy dla mnie ta sprawa jest dosyć prosta, tak? Jeżeli jakby ja jestem pytana o opinię na jakiś temat, to staram się ją jakby obiektywnie przygotować, tak? I ten obiektywizm, on wynika jakby właśnie z takiego poczucia profesjonalizmu przede wszystkim, czyli budujemy tą, czy ja buduję tą opinię na bazie jakichś własnych analiz, badań, przemyśleń i ta opinia jest taka sama bez względu na to, czy pytającym jest sąd, arbiter czy, czy strona, tak? Ona po prostu jakaś jest. I zdarzyło mi się, powiem szczerze, w, w mojej pracy czasami przekazywać opinie, które nie do końca wpisywały się w oczekiwania klienta. Tak? Natomiast myślę, że na koniec dnia, mając na uwadze w ogóle na czym polega spór sądowy, to taka szczerość i otwartość i właśnie ten obiektywizm, one są niezbędne do tego, żeby budować taką wiarygodność i budować w, też relacje z, z klientem na koniec dnia, nawet jeśli ta, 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 ta szczerość jest dla niego w jakimś momencie być może niewygodna, tak? Bo w długim terminie na pewno ona, ona mu się opłaci po prostu. Tak?
Mhm.
Także, także jakby no podsumowując, wydaje mi się, że na koniec dnia w każdym, z perspektywy biegłego, w każdym postępowaniu beneficjentem ostatecznym opinii biegłego jest sąd czy arbiter, bez względu na to, kto tą opinię, że tak powiem, zamawia, czy kto, tą, kto o tą opinię prosi. I tutaj rolą biegłego jest to, żeby swoją jakąś wiedzą specjalną wspomóc sędziego czy arbitra w, w, w podjęciu decyzji. Tak? I, i myślę, że, że to jest chyba jakby kluczowe. Dlatego, dlatego wydaje mi się, że to określenie, aczkolwiek zrozumiałe dla mnie poniekąd, myślę, że nie powinno być stosowane do wszystkich tylko jako takie uogólnienie, bo może być krzywdzące.
Ja go nie podzielam.
<laughs> Cieszę się.
Czyli rozumiem, że zasady, pewne zasady etyki zawodowej stanowią taką tamę, która, która powoduje, że ta opinia zawsze w jakimś tam co najmniej minimalnym stopniu jest zobiektywizowana, jej zresztą ostatecznym odbiorcą, tak jak pani powiedziała, jest nie strona, a, a arbiter, adjudykator.
Do, dokładnie tak. Ja tylko jeszcze dodam, że oczywiście, żeby było jasne, w, oczywiście eksperci finansowi, tak samo jak inni eksperci z innych branż, oni mogą się różnić między sobą w swoich opiniach i w tym nie ma nic złego.
Oczywiście.
Natomiast oczywiście kluczowe jest to, żeby stanowisko przez tego eksperta prezentowane było przemyślane, spójne, żeby ono się, że tak powiem, właśnie nie wahało jak chorągiewka na wietrze, w zależności od tego, z której strony padnie pytanie. I, i, i istotność tego, tego profesjonalizmu, ona jest, ona wynika nie tylko z etyki zawodowej, ale ona wynika też z takiego pragmatyzmu, bo w procesie sądowym, znaczy w procesie jakimkolwiek, pamiętajmy, zawsze jest to sprawdzam. Zawsze jest ta druga strona, która, która no uważnie analizuje to, co się, co się mówi, co się pisze, jak się argumentuje. I wszelkie jakieś niespójności, braki w tym zakresie na pewno zostaną przez nią wyłapane. Także jest to nie tylko kwestia etyki, ale kwestia też i, i takiej uczciwości, ale kwestia też po prostu takiej rozsąd-, rozsądnego, mądrego podejścia do, do zarządzania takim sporem.
Hmm. Pani Dominiko, bardzo dziękuję za poświęcony przez Panią czas. Naszym gościem była Pani Dominika Karsznia z Value Mind. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Pozdrawiam.
Dziękuję także Państwu. Do zobaczenia.